Cześć. Witam Was na moim kanale po raz kolejny. Witam Was serdecznie. Dzisiaj e, unboxing, recenzja. E, dlaczego nie mogę się zdecydować, czy unboxing, czy recenzja? Dlatego, że ten zegarek jest używany. To po pierwsze, primo, po drugie, już otwierałem to pudełko, zegarek przymierzałem, więc unboxing, e, gdybym nazwał to unboxingiem, nie byłoby to fair. A nie nosiłem go zbyt długo, żeby też o nim się e, wypowiedzieć w formie recenzji, więc powiem Wam tak, będzie to takie trochę fejkowe, trochę taki fejkowy unboxing, trochę recenzja, kilka podstawowych informacji e, o zegarku. Może zacznijmy od marki e, tego zegarka, żeby nie było już niespodzianek. Timex. Timex, znany i lubiany, e, firma z bardzo długą historią, firma amerykańska, e, która bardzo zasłużyła się w tworzeniu zegarków, przede wszystkim zegarków kwarcowych, a od pewnego czasu wraca ze swoimi kolekcjami z dawnych lat, odnowionymi zegarkami typu Marlin, typu Milano, werkami automatycznymi, przede wszystkim albo tylko i wyłącznie japońskimi. Natomiast Timex od pewnego czasu jest na dużym topie, a w moje ręce od kolegi Łukasza z forum trafił zegarek Timexa, ale w kooperacji, czy w zasadzie w kolaboracji z projektantem mody Toddem Snyderem, o ile dobrze wygooglowałem i sprawdziłem. Ale tak to jest. I e, czym, słuchajcie, ten Timex się różni od e, takiego, powiedzmy, klasycznego modelu, który Wam zaprezentuję? Powiem szczerze, nie wiem, dlatego że ten model w Polsce był niedostępny, nie wychodził na rynek polski. W paru polskich sklepach można go znaleźć, ale jest już dawno, <clears throat> przepraszam, niedostępny. Co Todd Snyder miał do powiedzenia przy projektowaniu tego zegarka? Tego też nie udało mi się sprawdzić, ale zakładam, że na pewno coś przy projekcie samej tarczy, dobraniu kolorów mógł gmerać. Zaraz się przekonacie, jak ten zegarek wygląda, o co w nim chodzi. Inne pudełeczko niż w Timexach kupowanych w Polsce. Tak ono wygląda. Tutaj podstawowe informacje, może sobie tutaj coś doczytamy. Słuchajcie, informacje o firmie Timex podstawowe w dwóch językach. To co, otwieramy. Wieczko do góry i słuchajcie, taki zegareczek nam się ukazuje. To jest zegareczek w stylu militarnym, tak jak widać. Zobaczcie sobie na zielonym pasku typu NATO. Zegarek bardzo, bardzo bardzo militarnym stylu. Ja go sobie pozwolę ściągnąć, słuchajcie, z poduszeczki. Zaraz będę coś więcej o nim mówił. <clears throat> A jeszcze zanim, zanim sam zegareczek, co dostajemy gwarancję. Tutaj akurat niepodbitą międzynarodową gwarancję. Instrukcja, brak języka polskiego, ale ona też przy kwarcowym zegarku do niczego nam nie będzie potrzebna. I słuchajcie, model. Model tego Timexa to jest T W cztery B zero pięćdziesiąt osiem zero zero Q Y i pod spodem, tak jak widzicie, dopisek Japan Exclusive Todd Snyder S C. Czy to oznacza, że ten zegarek był wypuszczany na rynek japoński? Tego też nie wiem i nie będę Wam tutaj bajek opowiadał. Przejdźmy do samego zegarka, schowajmy tutaj te cuda do, do pudełeczka i zaraz o samym, samym zegarku. Tak, słuchajcie, ten Timexik Todda Snydera się prezentuje. Jest to zegarek typu, typu fieldwatch, który ma bardzo charakterystyczną tarczę z cyframi arabskimi i liczbami do południa dużymi i tymi popołudniowymi małymi, tak jak widać tutaj. Nie wiem, czy będzie dobrze widać na, na tarczy. Bardzo czytelny zegarek, bardzo łatwo możemy odczytać godzinę. Koperta stalowa, rozmiar czterdzieści, czterdzieści milimetrów. Jest to zegarek kwarcowy i tak jak przy Timexie chyba będzie to wyraźnie słychać. Nie wiem, czy było słychać, ja słyszę to tykanie wyraźnie. Timex ma to do siebie, że jego zegarki kwarcowe tak mocno cykają, ale też nie mamy czego wymagać od tej półki cenowej. Jest zegarek w oficjalnej dystrybucji polskiej, był dostępny w granicach trzystu złotych, więc nie ma co tutaj, słuchajcie, oczekiwać cudów. Natomiast mi sam projekt zegarka, sam wygląd bardzo się podoba, jest tarcza, tarcza jest bardzo czytelna. Zegarek bardzo fajnie się prezentuje i uwierzcie mi, jak na Timexa jest bardzo, bardzo fajnie wykonany. Tutaj nie, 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 nie widać jakiejś tanizny. Koperta jest solidnie wykonana, fajnie wykończona, w większości, w większości szczotkowana. Tak jak widać, koronka jest również matowa. Szkło chroniące ten zegarek to jest szkło oczywiście mineralne. I tak ten zegareczek się prezentuje. Mamy nylonowy pasek NATO, sygnowany Timexem. Jest to oryginalny zegarek, przepraszam, pasek Timexowski. I tak wygląda ten ciekawy zegareczek projektu Todda Snydera od Timexa. Dlaczego, słuchajcie, ten zegarek? No ano dlatego, że od dłuższego czasu szukam e, jakiegoś e, militarnego zegarka, takiego fieldwatcha i nic, e, może nie, że nic nie wpadało mi w, e, w oko, bo wpadało mi mnóstwo rzeczy, ale gdzieś wyk-, wykraczających poza zaplanowany budżet, aczkolwiek no moim takim głównym celem, e, jeżeli chodzi o fieldwatcha, będzie Hamilton Khaki Field albo Khaki King. Jeszcze się do końca nie zdecydowałem, natomiast no to już, słuchajcie, zupełnie inna półka cenowa, no bo to jest powyżej dwóch tysięcy złotych, a tu za e, około trzysta złotych dostajemy oczywiście nie Hamiltona, nie szwajcarski zegarek, ale, ale w podobnej stylistyce bardzo fajny. No coś, coś w tym, to coś w tym zegarku, słuchajcie, mnie urzekło. Coś bardzo mi się w tym zegarku spodobało. Myślałem o nim chyba dwa, trzy miesiące, oglądałem go na forum kolegi Łukasza. I w końcu ten zegarek udało się zakupić. Słuchajcie, jeszcze parę, zobaczmy, co tam jeszcze piszą o tym zegarku w internecie. Przypomnijmy, przypomnijmy sobie tylko model, słuchajcie, tego zegarka to jest T W cztery B zero pięć osiem zero zero Q Y i mechanizm, tak jak wspomniałem, kwarcowy, wodoszczelność, słuchajcie, pięćdziesiąt metrów, mogłoby być sto, no ale jest pięćdziesiąt metrów do codziennego użytku, w zupełności nam wystarczy. Koperta, co ważne i u Timexa nieoczywiste, koperta jest metalowa, czterdzieści milimetrów, tak podają dane w internecie, na razie tego weryfikował nie będę, ufam, że tak jest, zresztą tak mniej więcej wielkość tej koperty się prezentuje. Grubość koperty to jedenaście milimetrów. Szkło, już wspomniałem, mineralne, pasek tekstylny typu NATO. Szerokość między uszami to jest dwadzieścia milimetrów, więc bardzo łatwo będzie dobrać do tego zegarka pasek, a pasek na pewno zmienię. A dlaczego go na pewno zmienię? Słuchajcie, bo ponieważ gdyż, tudzież aczkolwiek podwójny, tutaj podwójnie przechodzący ten pasek, on będzie bardzo podnosił ten zegarek, a mimo że on jest kwarcowy, on jest dosyć gruby i no, na tym nadgarstku nie będzie się prezentował idealnie, więc na pewno będę do niego szukał jakiegoś paska, pewnie też parcianego, natomiast nie typu NATO, tylko montowanego normalnie, składającego się z dwóch części. Koronka, słuchajcie, dosyć duża, bardzo fajnie, miło się ją operuje, ona nie jest zakręcana, służy nam do ustawiania godziny. Tak jak widzicie, wyciągnąłem koronkę, ona ma tylko jedną pozycję i służy nam do ustawiania godziny na tarczy zegarka i to wszystko po wciśnięciu koronki zegarek zaczyna normalnie pracować. Taka ciekawostka, Timex, kolaboracja z Toddem Snyderem. Piszcie w komentarzach, co uważacie. Piszcie, czy zegarek Wam się podoba. Zapomniałem swojego już stałego punktu programu, co dzisiaj na nadgarstku. Dzisiaj mamy sejkowskiego żółwia, diverek automatyczny, wersja specjalna Save the Ocean. Odsyłam do mojego ostatniego filmiku z unboxingiem tego zegarka. A wracamy tutaj do bohatera naszego, naszego Timexika. Zobaczmy, słuchajcie, jeszcze tutaj z ciekawości, czy coś tutaj na tej tarczy zegarka się świeci. Ja go chwilę naświetlę i zobaczymy, co tu się będzie działo. Czy coś się świeci? No widać, że słuchajcie, świecą się tylko i wyłącznie wskazówki, co w zegarku w tej półce cenowej wydaje mi się wystarczające. Nie ma tutaj tego timexowego podświetlenia Indiglo, które jest w większości zegarków standardem, ale myślę, że przy tym zegarku jest to, jest to zbędne, jest on bardzo czytelny, a, a same wskazówki w nocy też nam wystarczą do odczytania godziny. Piszcie w komentarzach, co uważacie, lajkujcie, unlajkujcie, subskrybujcie. Dzięki temu motywujecie mnie do kręcenia kolejnych filmów. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Cześć.